Cześć, z tej strony Regan i dzisiaj pokażę wam, jak działają skrzynki na serwerze RevosGO. No to od początku kupiłem e, klucze na Warp Waluta i teraz będziemy otwierać wszystkie skrzynki po kolei. Oczywiście te netherowe i endowe zostawię na sam koniec, bo one są najlepsze tutaj na całym serwerze. Zaczniemy od tęczowe litery Crate, która to jest skrzyneczka. To jest ta skrzyneczka, więc otwieramy. Losu, losu. Zobaczymy zaraz, co nam wypadnie. Czy będzie R? Fajnie by było, jakby było R. Pewnie szansa jest taka sama na wszystkie, no oczywiście. Dostałem literkę C, no nic ciekawego, no ale niech już będzie. Teraz otwieramy tęczowe znaki. Skrzyneczka obok, zobaczymy, co wypadnie. Też szansa, widzę, taka sama na wszystkie. No, przynajmniej siódemka niech wypadnie. Dostaliśmy szóstkę, no było blisko. Dobrze, teraz otwieramy emotki. Zobaczymy, jakie emotki są. O! Szczerze, pierwszy raz widzę tą skrzynkę, no bo to nie ja ustawiałem, więc... No i nawet jej nie otwierałem, bo nie wiedziałem, że takie fajne rzeczy tutaj są. cztery i pół procent na każdą emotkę. W sumie bym się skusił, gdyby nie to, że jestem adminem i mi średnio potrzebna. Zobaczymy, czy można to założyć. Ha, oczywiście. E, I teraz jedzenie. No, to jest bardzo ważne. Kurde, fajne te główki tutaj z jedzeniem są. Taki hamburger jakby wypadł. Albo inny popcorn. No mamy popcorn, właśnie o to chodziło. Dobra, teraz otwieramy dwie najważniejsze. Nawet się palą, jak widzę tutaj. Zaczynamy od netheru czy od endu? No muszę się zastanowić chwilę, no dobra, lecimy. Najpierw się do netheru wchodzi, więc zaczniemy od netheru. Tutaj szansa jest już bardzo zróżnicowana na wszystko. Widzę, że o, czaszka szkieleta mi nawet przeleciała. Ale chyba nie będę miał szansy jej tutaj trafić. Dostałem kwarc, w sumie nie jest taki zły traf. Jakby się tak zastanowić, nawet całkiem nieźle. No dobra, teraz otwieramy ostatnią skrzynkę, która nam została. Czyli end i... No elytra może tutaj wypaść, z tego co wiem, głowa smoka. Ciekawe przedmioty. Ale ja pewnie dostanę... No tak, dostałem endowy słupek, czyli coś, co mi się raczej nie przyda. Znaczy wam się nie przyda, bo ja to zrobię z tym po prostu tak. Tylko główkę sobie zostawię, bo fajna. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Wiecie już, jak działają skrzynki, więc możecie teraz kupować i otwierać. Narka.